Szanowne Państwo, kochani moi, tu jest odwołanie, sam na siebie napisałem, ażeby mnie zamknęli natychmiast. Ja jestem człowiekiem uczciwym, nie to, że e, nie jestem. Szanowny Panie Prokuratorze Naczelnego, Prokuratura Rejonowa Białystok Południe w Białymstoku, ulica Adama Mickiewicza sto trzy, Białystok. Wniosek bardzo pilny, odwołanie. Szanowny Panie Prokuratorze Naczelny, ja, obywatel Krzysztof Kononowicz, zwracam się z tak bardzo moją gorącą, serdeczną prośbą. Odwołuję się ja bardzo prędko, pilnie od waszego pisma sygnatury takiego dnia, takiego, takiego, tego, że ja powodu za rzeczy pana Wojciecha Suchodolskiego bardzo ja chcę odsiedzieć w więzieniu. Ja bardzo proszę pana prokuratora naczelnego o natychmiastowe mnie na, e, naszej bardzo ukochanej Polski, ażeby ja tam e, zakończył i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tu dalej nie będę czytać tego pisma, tylko e, powiem tak. E, złożyłem te pismo dzisiaj. E, major widział, jak e, składałem pismo w biurze podawczym w prokuraturze w Białymstoku. No i będę czekać na rozpoczęcie sytuacji przez pana prokuratora naczelnego. Przyjadą, zabiorą, znajdę się na Kopernika i będziecie mnie odwiedzać, będziecie przychodzić, ja przez okienko do was będę machać, bo ja napisałem dożywocie, żeby dalej mnie, naprawdę nie żartuję, i żeby ja tam czym prędzej się znalazł, czym prędzej był. A co tam zrobią tamci ludzie? To ja nie wiem, bo tam siedzą różne ludzie. I narkotykarze, i pijacy, i bandyci, i złodzieje. Co chcą, to będą robić ze mną. Co chcą? Ja już poddałem się woli Boga i prawa i swego sumienia. Ja powiedziałem na początku, jak zakładałem biuro swoje, dwa biura, Godność i Prawa Podlasie dwadzieścia jeden i Biuro Interwencji Obywatelskiej. To nie będzie tak u mnie, nie jest. Czy jak ja zawinię, to sam na siebie napiszę nawet i prawdę napiszę. Bez kłamstwa, bez niczego pisałem. I poprosiłem prokuratora naczelnego, ażeby mnie zatrzymał, ażeby ja tam znalazł się na Kopernika, żeby tam siedział. O, i Jak będę wyjeżdżać, to napisałem, żeby wyrok był wydany za zamkniętymi drzwiami, żeby nikt nie widział, nic nie słyszał, tylko innymi drzwiami wyprowadzą mnie, takimi specjalnymi, w łańcuszku i posadzą z tyłu mnie i pojadę. Tylko proszę ciebie, opiekuj się domem, czy nie łaź po dachach.